Jesteśmy przerażeni, o tak, tak mogę powiedzieć.
Zrezygnowałam z chodzenia do fryzjera częstszego.
Więcej trybu domowego niż trybu imprezowego na mieście.
Ja odpuściłam sobie samochód obecnie. Jeżdżę komunikacją i rowerem, i skuterem.
No nie wiem, może życie rozrywkowe, może od tego się bardziej rezygnuje.
Na pewno ograniczam się z prezentami dla wnuków, dla yy, rodziny.
Nie przyjmuję już wnuczek na obiady. No niestety ograniczyłam się z rodziną.
Robienie zakupów takich ubraniowych z mniejszą częstotliwością.
Staramy się robić tak, żeby to, co musimy, po prostu zamienić na tańszy produkt, żeby było łatwiej.
Jeżeli widzę gdzieś coś tańsze, to oczywiście to nawet bez zastanowienia biorę, kupuję.
No to na pewno zrezygnowaliśmy z kupowania pieczywa w piekarniach, kupujemy w takich bardziej sklepach spożywczych. Tak, nie kupujemy słodyczy dzieciom, bo to też przede wszystkim cukier poszedł w górę.
No i ograniczyłem na przykład, wiesz, e, subskrypcję jakichś e, dodatkowych tych Netflixy czy tam H B O.
Wyprowadziłam się na chwilę z Warszawy, bo uznałam, że e, nie opłaca mi się mieszkać tutaj i wróciłam do swojego rodzinnego Szczecina.
Ja generalnie zrezygnowałam już ze wszystkiego, wie pani.